Protestujemy przeciwko degradacji roli religii i etyki w edukacji. Drodzy Państwo, będziemy mieli niedługo społeczeństwo y, młodych ludzi, całe pokolenie młodych ludzi, którzy, którzy, którzy nie będą mieli za sobą ani doświadczeń udziału w, w lekcjach religii, ani etyki. I to się niestety przełoży na system wartości tych młodych ludzi. Protestujemy, drodzy Państwo, przeciwko permisywnej edukacji seksualnej, ukrytej pod płaszczykiem szumnych haseł pod tytułem profilaktyka zdrowotna, higiena cyfrowa, mnóstwa zagadnień, które są istotne i ważne, ale drodzy Państwo, nie godzimy się, żeby pomiędzy tymi istotnymi zagadnieniami umieszczać takie, które godzą w rolę rodziny, które godzą także również w rolę nauczyciela. Protestujemy wreszcie przeciwko okrojeniu podstaw programowych, które miało rzekomo zapewnić dzieciom więcej wolnego czasu. Ale zauważmy, że w miejsce tego wolnego czasu są wprowadzane zupełnie nowe przedmioty, zupełnie nowe treści, dodatkowo obciążające nasze dzieci. Oprócz tej edukacji zdrowotnej mamy edukację obywatelską, mało tego, edukację klimatyczną. Drodzy Państwo, to jest zaprzeczenie celu tej reformy. Nie chodzi tutaj o młodego człowieka, ale chodzi o pewne idee, które pod płaszczykiem tych reform będą naszym dzieciom przekazywane.